Cześć w sobotę rano. Dzisiaj zalewamy ostatni wieniec w tym roku. Tak więc jeszcze to wam zaprezentujemy w naszym wykonaniu po raz ostatni. Wieniec. Ostatnio była płyta po raz ostatni, teraz jest wieniec. Właściwie chudziak, nie płyta, bo płyta chętnie bym wam zaprezentował, jakby była taka możliwość. Niemniej jednak mamy 8:27. Beton już na myśli Bożu jest, bo przed chwilą się minąłem z pompą i z gruchą. Tak więc lecimy. W poniedziałek rozszalujemy. W poniedziałek rozszalujemy i prawdopodobnie przylecę koparką od razu, jak chłopaki będą rozszalowywali, żeby w poniedziałek zakończyć temat Jabłonkowej. Na tą chwilę oczywiście, no bo lada chwila wjeżdżają dachy. 24 pierwsze dachy wjeżdżają. No i wszystkie 5 domów będą robione po kolei, czyli myślę, że w przeciągu półtorej tygodnia ogarną te 5 domów. No i później, tak jak montowane wiązary, w takiej kolejności lecimy z dachami. Tak więc trochę, aby teraz nie padał deszcz, dla nas teraz taką potrzebujemy pogodę, żeby było sucho, bo ostatnio u nas zaczęło padać, no ale to chyba już wszędzie, no już taka pora roku. I tak zrobiliśmy kawał roboty w tym roku. Ja w takim czasie, jak chłopaki działają sami, walczę z równiarką popołudniami, bo nie mam w dzień czasu, inne zawodowe sprawy realizuję. Nowe rzeczy realizuję już. Już praktycznie również, nie tylko na papierze, nie tylko w teorii, bo trwało to długo, tak więc jest na to czas doskonały. Maszynę mam, główną konstrukcję zrobioną, teraz kwestia dopracowania tego wszystkiego, bo idzie to wszystko z partyzanta z głowy. Jak najczęściej to u mnie bywa, ale myślę, że będzie solidny sprzęcior. Lada chwila się okaże w następnym tygodniu, no bo w poniedziałek tutaj spędzimy dzień na rozszalowaniu, na ogarnięciu niwelacji terenu dookoła tego najbliższego. No i potem zabieramy się za trawę. Mam obawę taką, bo czas jest idealny na trawę. Właściwie to jest koniec idealnego czasu, tak więc jeszcze się łapię we wrześniu. No ale obawiam się, kurczę, trochę tego, że co jak popada deszcz? No jak popada deszcz, to mi to wszystko spłynie, bo u nas nie ma w poziomie działki, tylko wszystko płynie w jednym kierunku, w najniższy punkt. Jeżeli bym posiał trawę, to już nie chodzi teraz o tak naprawdę o koszt również, bo trawa będzie trochę kosztowała na taki areał, ale bardziej chodzi o pracę, o przygotowanie tego wszystkiego, no bo kurczę, przygotujemy, a spłynie to wszystko z deszczem, no i szkoda czasu, pieniędzy również, ale głównie tej roboty i czasu mojego i chłopaków. Tak więc jak widać są sprzęty. Piękna pogoda się trafiła. Co, jedziemy, gotowi. Mała pompa, ale dzięki temu, że orzecha nie ma, <coughs> powinno nie być żadnego problemu, żeby tutaj sięgnąć. Może nie tyle żadnego, ale bez większych utrudnień. Kawa, ten blat połóżcie na wejście, jak będziecie ten, jak już wejdziesz do góry.
Musi rzadkie wypluć zawsze, tak więc nie jest to żadna strata, jakby ktoś myślał, że jest. Nie, nie jest. Czyli co, kawulec ostatnio doskonale lał ilość, tak więc leci z rurą, Wiktor z wibratorem.
Uważaj, jak będziesz stawał, nie?
Ja od razu lecę, ściągam na gotowo. Bo tu jest pracy na dwóch, tak na dobrą sprawę.
Uważaj na te, Łukasz.
Kawa, ja mam oczy, wiesz?
Żebyś nie zahaczył, no. A to jak to
Na razie to ja nie mam co robić na dobrą sprawę, bo musi przelecieć spory kawałek. Dopiero może zacząć jechać wibrować, żeby się nie rozpływało w dalszych częściach zalewania. Co ty robisz? Ty głupi jogi jest, co? Może pierw tą polećmy. Odwrotnie.
Tylko słuchaj, patrz i słuchaj.
To drzyj mordę wystarczająco głośno.
Nie drę mordy, bo wolę, wiesz, ja jestem spokojny.
Ale to nie słychać, to o to mi chodzi. To nie, że ty jesteś niespokojny, kawa. Chyba nawet bez wyginania.
Ja wolę, jak wyżej troszkę jest, mi jest lepiej. Wiesz, o co chodzi? Ja wiem, że to tak kurde się mówi. I odczytami nie gadają.
Orzech dzisiaj gruby materiał idzie do wykorzystania. Zabiera sąsiad ten gruby materiał, co tam z niego wykorzysta, a resztę Wiktor se chyba bierze. Hamulec, tu pierw lecimy, tak jak zegar, wskazówki zegara.
Tak, wyżej!
No. Z metr dolej.
Ja
Co jedziemy? Tu będzie ostatnia okazja wam zaprezentować, w jaki sposób słup zalewać. Nie lejcie od razu do słupa betonu pionowo, bo bardzo wysoce prawdopodobne, że na dole go rozwali niestety. Bez względu na to, jak może być ściśnięty, zabezpieczony, jest duże prawdopodobieństwo, że puści na dole. To lejcie po ściance, czyli lejcie w tym miejscu albo w tym, on spływając... Nie, Wiktor jeszcze, nie, Wiktor!
Nie damy.
Jak będzie do połowy dopiero dojdzie. Daj, słup widzę.
Odejdź.
Słupa tak Wiktor zalewasz. Pierw wkładasz przed zalaniem. Odpal, odpal.
Daj mi wyżej!
W trakcie zalewania wyciągasz do góry powoli. I bokiem lejecie, widzicie? Sam spływa sobie beton.
Nie można napierać w sam szalunek.
Tak słupa, Wiktor, zalewaj. A reszta co wam więcej pokazywać? Stosujcie te podkładki, bo one są naprawdę tanie jak barszcz, a ułatwiają robotę i macie zachowaną wszędzie taką samą wysokość jednak ostatecznie.
Wyżej!
Gdzie mój sprzęt teraz? Operatora ściągającego. Za mało! Za mało! Może ten nadmiar wcześniej ściągnięty wystarczy do tego, żeby tu uzupełnić, bo tu jest trochę za mało było. Widać. Nie starczy tego nadmiaru.
Dobrze jest czy się?
Ja sobie dołożę.
Dobra.
Dużo nie brakuje.
No ale wiesz, o co chodzi. Wolę nie.
Chyba łatwiej mi będzie obrócić i ostrym startować.
Jest! Mam to!
Co?
Słupy!
Kawa zawsze ma stresa.
Nie bój się, to ja tylko słupy.
Kawa zawsze ma stresa o słupy, że rozwali.
Tak.
No bo parę razy nam jednak puściły. Mimo najszczerszych chęci i kurczę zabezpieczeń. Dlatego kabulec jest odpowiedzialny za to, że nawet zawsze po tym, jak już mamy słupy zaszalowane, w dniu zalewania, czyli dzisiaj, kawa jeszcze wszystkie żabki sprawdza i dobija.
Tu tak jak mówiłem wielokrotnie, aby nie było żadnych chrupków wystających, bo uszkodzicie, znaczy niekoniecznie uszkodzicie, ale jest duże prawdopodobieństwo uszkodzenia wtedy izolacji ewentualnej murłaty, tak? Murłaty czy też wiązarów. Izolacji pod murłatę albo pod wiązary. No jak się już człowiek stara od początku, żeby to było tak jak powinno, tak jakby się chciało, żeby było właściwie, bo to jedno jest związane bardzo z drugim. Tak więc tego pilnujemy po prostu. A różnie bywa na budowach niestety. Doskonale wiecie, jak jest na budowach. Budujecie swoje domy, bo większość osób, co ogląda te materiały, to większość osób albo jest przed decyzją, przed podjęciem decyzji o budowie domu, albo już dom budują, tak więc wiecie, jak jest na budowach. Różnie z tą jakością bywa niestety. Trudno, żebyśmy robili coś publicznie, jakąś lipę totalną odpieprzali, bo ja ponawiam swoją wypowiedź, że my nie robimy jakoś najlepiej. Nie jesteśmy w żadnym wypadku. Ale robimy to publicznie i wypadałoby, żeby to było zrobione poprawnie. Koniec betonu. To mam wyrównaną, tą również lecę do końca. Chłopaki w międzyczasie poogarniają sprzęty. A powiem wam, że jeszcze ważna sprawa jest. I to też potwierdzi każdy operator i kierowca. Jeżeli już lejecie beton, jako wykonawcy, czy też jako inwestorzy nawet, zapewnijcie na czas, żeby był dojazd zrobiony dla sprzętu, bo to jest bardzo istotna sprawa. Na przełomie tych 3 lat, jak prowadzę kanał, czy tam, no chyba, no, na tym przełomie, na którym prowadzę kanał, może tak powiem, to bywało różnie u nas, tak? Na początku też, z tym, że miałem fadromę, babkę miałem, babką robiła robotę, jak się zakopali, ale od czasu, jak mam swój sprzęt, już nawet jak jeszcze nie miałem swojego sprzętu, <coughs> to też nie wszystko publicznie szło, ale wolałem zapłacić stówę, ja jako wykonawca za koparkę, żeby przyjechał, zrobił dojazd, żeby w trakcie zalewania nie było problemu, bo beton też ma swój czas oczywiście od wyjazdu z betoniarni, ma swój czas do zalania, bo zaczyna wiązać i jest później dupa, tego procesu nie zatrzymacie niestety.
Tak więc ważna sprawa również taka, którą nam wyszła z praktyki, z obserwacji. Zapewnijcie dojazd do budowy, do miejsca, w którym będzie lany beton. Będzie łatwiej, bez nerwów niepotrzebnych. No i też szczerze mówiąc bez dodatkowych kosztów. Bo proszę mi uwierzyć, my również walczyliśmy na gorąco z takimi akcjami nieraz. Z tym, że swoim sprzętem do wyciągania babkę miałem, tak? Ale jakby trzeba było szybko okołować ciągnik, bo nieraz bywały sytuacje, że kurczę, zwykły ciągnik mały nie dałby rady z takim, z pełną gruszką. Taka chyba największa akcja, jak się u nas była sytuacja na budowie, to jak laliśmy u nas fundament pod ogrodzenie. Jak się prawymi kołami wpierdzieliła grucha pełna betonu, to babka dała radę, jest to nagrane na kanale, aż sam sobie z chęcią to obejrzę.
Gucio!
Co jest?
Daj tu trochę, jak będziesz miał.
A po co?
No tak ciutkę taka szpielnia.
Babka miała tą moc swoją. Niesamowitą. Cały czas chodzi mi po głowie, jeszcze ze sprzętów, jakie mi chodzą po głowie, które prędzej czy później na pewno u nas się pojawią, to będzie KDS. No i myślę o ładowarce czołowej, ale jakiejś małej, takiej zgrabnej. Nie najmniejszej, nie, nawet wchodzi w grę mini.
O, jeszcze tak szczerze, dumny jesteś?
Z kogo?
No ze mnie.
A jak ci się od zębów słońce odbijasz. Weź ten, oświetl wieżę kościoła teraz.
No kurde.
Ustaw się odpowiednio, żeby się słońce odbiło.
Nie mogę, bo ja diabły nie mogą tak przepatrzyć.
Diabły?
Łapę muszę wziąć jedną i to stamtąd jechać. Ale coraz mniej Co?
Chcesz jeszcze beton? Chcesz?
Ale przyznam się.
Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o rozszalowywanie, bo to się często powtarza. Tak, możecie rozszalować na drugi dzień, bez żadnego problemu.
Tak. Ja dzisiaj po południu będę rozszalony.
Tak. Na drugi dzień śmiało możecie rozszalowywać.
Wiesz co? Sorry, że ci przerwę.
No.
Wszystko wszystkim, nie?
No.
Tu się nie boję.
Słupy.
Najgorsze to dla mnie są słupy przy zalewaniu. Coś tam.
A ja najbardziej, wiesz, gdzie mam obawę?
Ale widzisz, zacząłem dawać te na słupy.
Ja wiem, no.
Chłopie.
Ja najbardziej jak lejemy duże nadproże jakieś, tak jak u Diany laliśmy tam, mnie to jednak najbardziej, wiesz, tylko że tam zabezpieczyliśmy, pamiętasz?
Aha, no, no, no.
Pasami.
No.
A u Daniela nie zabezpieczyliśmy i tam miałem, u Daniela miałem stracha.
Ale udało się, udało się.
No.
To się liczy najbardziej.
Tam chyba trzeba powiedzieć, że się udało właściwie.
Ten. Ale że ty nie wpadłeś kiedyś na to.
A wiesz, ile mi to ludzi podpowiada? Ja to w Niemczech sam widziałem 5 lat temu.
Aha.
Ja to osobiście widziałem. Ale tak nie wiem. A wiesz czemu? No bo kupiłem na początku tamte, nie? To wiesz, to pewnie też w głowie taka wizja była. Jest sprzęt, to czemu go nie wykorzystywać? Szkoda kasy, nie?
Ale patrz, ile zaoszczędzone szpilki, zanim przewierci.
Czasu.
No, czas zaoszczędzony.
No. No full czasu, naprawdę.
Dobra, idę po
A pamiętasz, ile te wiertło trzeba było razy ostrzyć?
Uchylam. A, i tam uważaj na deseczkę.
I dobrze, że nie ma takiego słońca.
O, bo on będzie stopniowo wiązał.
Ostatni metr został, dyrektor zaciera. Ja lecę na następną budowę coś ogarnąć, a i co? Dzisiaj chłopaki fajrant już mają, tylko ogarniemy jeszcze tutaj. Tu na dole wam też pokażę, chyba jest okazja, zresztą z góry doskonale widać. Zobaczcie, piasek, pamiętajcie, na papę, bo to co spada widać doskonale kontrast koloru. To co spada z góry przy ściąganiu czy przy zalewaniu, przyklei się do piasku tylko, a na pewno się już nie przyklei do papy ani do najbliższego betonu, który tutaj jest chudziak wylany, bo jeżeli związałby się ten beton z tym betonem, no to wtedy już tylko taka ostra skrobaczka do posadzki wchodzi w grę i wyrywacie, ten beton wyrwiecie, bo ten jest mocniejszy na wieniec. No i co? I tyle. Kolejna do przodu. Piąty wieniec w tym roku. Mamy, który dzisiaj mamy? 14. Wczoraj był piątek 13. Mieliście wczoraj w piątek 13 jakieś w związku z piątkiem 13 akcje?
Ja miałem.
Ja nie miałem akurat. Ty co miałeś?
Ręce, nogi porozpieprzane.
Oj, tam ty zawsze masz porozpieprzane. Tak więc 10 kwietnia zaczęliśmy sezon w tym roku. Mamy 13 wrzesień, 14 wrzesień. Mamy piąty gotowy wieniec. Następny tydzień poświęcamy na trawę i u nas i czekamy na wiązary. 24 wjeżdżają wiązary, wpadają wiązary 24. Jak założą wiązary na Myśliborzycach, my rozkładamy rusztowanie, atakujemy tam pokrycie. Z tego co mi wiadomo, to będzie pierwszy dom na Myśliborzycach. Drugi dom będzie pierwszy tutaj, który jest, czyli tam, od tamtej strony patrząc. Później będzie ten dom tutaj, ten i ten na Poetów, bo wiązało się to z tym, jak inwestorzy wpłacali po prostu zaliczki za wiązary. Na tej zasadzie szła produkcja i kolejność tak naprawdę. Tak więc w poniedziałek wpadnę, tylko koparką wyrównam dookoła, posprzątamy i zostawiamy budowę po naszemu, tak żebyśmy się nie musieli ani za to wstydzić, jak ktoś przyjedzie zobaczyć, czy też inwestor, czy ktokolwiek postronny, bo tak być powinno. Ja tak uważam, jestem tego zdania i dzięki temu to wszystko idzie. I dlatego również po raz kolejny namawiam wykonawców, żeby dbać o robotę, żeby robić ją po prostu solidnie. Cześć, aha, jeszcze wam pokażę później maszyna w jakim jest stadium, równiarka. Tak więc wygląda na tę chwilę sprzęcior. Oczywiście, tak jak mówiłem, jest tylko baza główna zrobiona, ale Nie mam jeszcze podłączonej hydrauliki, a ciężko bardzo podnieść to. Generalnie zasadę widzicie, tak? Czyli ten siłownik będzie poruszał całym lemieszem góra, dół. 20 cm do góry będzie podnosił. Wystarcza mi to i w dół będzie dociskał jeszcze dobrą dychę, też mi to wystarcza. To jest jedna sprawa, poziom. Druga sprawa to jest poziom tego. Będzie sterowany też na piaście jest. Będzie jeszcze w ten sposób cały lemiesz sterowany. I jeszcze będzie trzeci, czyli tu będzie drugi siłownik i trzeci siłownik będzie jeszcze przed tym lemieszem. Tu wcześniej będzie szło również na szerokość samego płaskownika. Będzie szło, nie wiem jak to nazwać, to co będzie spulchniało grunt, taka brona jakby, coś na zasadę brony, ale w jednej linii będą płaskowniki, ósemki dospawane, naostrzone co 5 cm i one będą w pierwszej kolejności szły, niezależnie będzie można sterować. Będzie mogło to być w powietrzu, a brona nisko, będą mogły być razem jednocześnie, tak więc trzy siłowniki, sterowanie, rozdzielacz trzysekcyjny. Tu dopasowałem już metodą prób i błędów długość dyszla, bo był dużo dłuższy na początku, ale no nie był taki zwinny sprzęt, teraz jest strasznie zwinny. Jest to wytrzymałe rozwiązanie. Przetestowałem tak na sucho jeżdżąc, czyli to tak jakby latająca łyżka. Czyli zobaczcie, tam na piaście, to jest bardzo mocne rozwiązanie piasta. Nie, tu miałem największy problem. Jak rozwiązać ten moment, te miejsce, żeby to chodziło na śrubę. Chciałem to zrobić pierw, ale kurczę, zobaczyłem, że śruby to jednak nie jest dobre rozwiązanie. Wszystko zrobione z płaskownika dziesiątki. Uszy również są z płaskownika dziesiątki. Na razie jest to tylko tak połapane. Jeżeli już będę miał całość przetestowaną, wtedy będzie to pospawane na gotowo. Hydraulikę bym chciał we wtorek zamontować, zakuć węże, podłączyć wszystko, żebyśmy mogli w następnym tygodniu działać z chłopakami tu u nas. Mamy tydzień na to. Rzadko się zdarza taka okazja, taki wolny tydzień tutaj u nas. Tak więc w tym tygodniu chcemy zrobić z chłopakami szklanki na jeden kontener, szklanki na drugi kontener i posiać trawę. Cześć i dzięki za uwagę.